Tu są różne inne.
Gumisie. Tutaj mamy ochotnika. Pokażemy, co się dzieje z gumisiem w waszym brzuszku. My już wiemy, co się z nim dzieje. Popatrzcie na to. Uwaga. Zobaczcie. Jak on ma się rozpuścić w tym naszym brzuszku, jak to sama chemia. Śmierdzi.
Ble.
Czuć nawet jakiś tam aromat. Chyba gruszka. Czy to jest jakiś skandal? O, proszę bardzo. Gumiś.
Gumiś. No i drugiego gumiś.
O. No, troszkę się nawet i roztopił od ciepła. No, zobaczmy, co dalej się tutaj stanie z nim, jak jest taki roztopiony. Zobaczmy. Dalej to samo. Widzisz, Adaś? Zobacz, gumiś.
Widzę.
Dlatego nie jemy gumisi.
Mamo, jeszcze tu są różne gumisie.
Który następny na ochotnika?
Tak.
Pomarańczowy. Posmak pomarańczy. Nadziewamy kolegę. Siup. O, to samo.
Kolego.
Niestety. O, pachnie nawet pomarańczem. Wow, przecież to się nawet nie rozpuści w brzuchu. Zalega. Fuh. Nie, fajnie. Tak samo. Jeszcze jakiś ochotnik?
Ten o.
No, zobaczymy tego pana.
A to są jakie gumisie? A to jest...
Niestety, to samo.
Mam tutaj... To to jest?
Ta sama chemia.
To to jest, mamo?
Przezroczysty gumiś.
Z tego.
No, to była zdecydowanie jakaś cytrynka? No, niestety też nie. I ostatni osobnik.
A ostatni osobnik.
A wiesz co, dawaj go też. To są bliźniaki, nie?
Nie mam.
Dwa naraz zobaczymy, jak się będą palić. Czy to coś zmieni? Czy to będzie to samo? Uwaga. O, nawet gazu nam zabrakło. Niestety. To samo.
No to pójdę po...
Ta sama chemia.
Dlaczego ta sama chemia?
Ta sama chemia. No, no, no. To co? Smacznego. Jemy, Adaś? A co z tym robimy?
Na dekorację.
Na dekorację?
Tak.
Ja mówię do kosza.
Nie, mamo. A ja mówię do ozdoby, mamo.
Do ozdoby?
Tak.
No piękne.